Piotrku, ja cię bardzo lubię i mam cię za bardzo dobrego sędziego w MMA, ale na sędziowanie w kickboxingu wam nie idzie, no to zupełnie inna robota.
No bo w kickboxingu taki...
Mówiąc jeszcze o regulaminie, ja pamiętam właśnie tę walkę, którą przytoczyłeś właśnie z Dawidem Załęckim, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiam, że pamiętam, byłem taki poirytowany fakcie, no bo ten Dawid uciekał przez większość walki i chyba w pewnym momencie wyciągnąłem szczękę i do ciebie mówię, kurwa, co ty się odpierdala, mówię, ile on będzie uciekał i ty wtedy Piotr mówi, o, to dobra,
Dlatego wyciągniemy wnioski z tej gali pewnie. Nie, szczęki nie wyciągnąłeś na pewno, bo jeżeli byś wyciągnął szczękę, to byś dostał...
ostrzeżenie za, to może przez szczękę, ale w każdym razie ostrzeżenie za unikanie walki, bo w walce zawodowego kickboxingu przy takiej formule, przy takiej strategii prowadzenia walki, to taka walka nie wchodzi za pierwszą rundę.
Dobra, taki jesteś zawodowiec, a nie potrafiłeś go zamknąć na klatce.
Ja wszystko rozumiem, tylko że my jesteśmy w organizacji freakowej o nazwie Fame MMA, czy Fame, już skończyła z nazwą MMA, w której reguły są określone i sposób punktowania sędziów również.
Sędzia od razu przerywa i mówi ostrzeżenie za unikanie walki. To już nie mówię, to powiedziałem, że odchodząc od tej walki, mówię generalnie, co się borykamy.
Więc będziemy więcej pracować nad tym, żeby te reguły może jeszcze zmienić albo dopracować pod zawodników kickboxingu, żeby nie mieli tego problemu tutaj potem z oceną sędziów punktowych. Ewentualnie no, są różne rozwiązania. Możemy zatrudnić sędziów dodatkowych z kickboxingu, wymieszać ich, żeby to było jeszcze bardziej sprawiedliwe, żeby nikt nam nie zarzucił, że my jesteśmy sędziami z MMA. Ale pamiętaj, że to nie jest kickboxing.
Ale ja mam pytanie.
Jeżeli kto...
Mogę powiedzieć?